Cześć wszystkim, z tej strony Wariat w Czołgu. Witam was w kolejnym poradniku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie najlepsze pozycje na mapie Ensk w bitwie standardowej, po jednej stronie tej mapy tym razem, a konkretnie na bazie północnej. Ten odcinek powstał na prośbę jednego z moich widzów o niku Adam Rzetelski sześć tysięcy czternaście, który w komentarzu pod jednym z ostatnich moich filmów poprosił mnie, abym omówił kilka różnych map z naszej ulubionej gry, a więc dzisiaj wchodzi Ensk i tym razem omówię wszystkie pozycje po jednej stronie, a więc ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was wszystkich do oglądania. Także zaczynając z bazy, dwie pozycje dla artylerii. Tutaj się one znajdują, możemy jechać na nie w ten sposób, że tutaj pojedziemy bardziej przy granicy mapy, tutaj tak samo, omijając tory, omijając te budynki tutaj pomiędzy i tak samo można by pojechać tutaj na pozycję A zero, jednak tutaj później droga ucieczki będzie dużo bardziej skomplikowana, więc raczej bym tego nie robił i starałbym się zająć taką miejscówkę, przy której będzie łatwo zmienić którąś ze stron. Teraz kolejna pozycja dla niszczycieli. Tutaj staramy się jechać od bazy w ten sposób, jedziemy tutaj przez te tory, jedziemy bardziej naokoło między tymi budynkami i tu odbijamy na prosto. Tutaj znajduje się krzak oraz budynek nie do zniszczenia, więc tutaj możemy znaleźć świetną pozycję dla jakiegoś snajperskiego niszczyciela czołgów i znaleźć bicie na wszystko, co się dzieje tutaj w tym obszarze. I tutaj będą raczej grały czołgi lekkie lub średnie, więc zawsze jakieś uszkodzenia zrobimy. Teraz jadę na tą pozycję i tutaj staram się właśnie zająć ten krzak, który tutaj znajduje się obok tego budynku. I to jest idealna pozycja właśnie dla jakichś snajperskich niszczycieli. Są tutaj osłony, można się schować za tym domkiem po prawej stronie czy po lewej, to już obojętne w sumie. Kolejna pozycja, tutaj tym razem dla niszczycieli i tutaj jedziemy w ten sposób, jedziemy z bazy między budynkami, jedziemy tutaj pomiędzy nimi i staramy się dojechać tutaj pod te nasypy, czy to pod tym z lewej strony, czy pod prawym możemy grać i ostrzeliwać wszystko, co się dzieje po drugiej stronie i też czołgi, które będą próbowały wjechać jakoś tutaj, czy tutaj, jakoś bardziej agresywnie, próbować zajechać naszych sojuszników. Teraz możecie jechać właśnie w ten sposób, tutaj dojeżdżacie do tych nasypów i staracie się przez te okienka strzelać do niszczycieli, które będą po przeciwnej stronie i one będą właśnie gdzieś tam umiejscowione obok tego budynku lub na jakiekolwiek czołgi, które będą chciały przejechać przez te alejki, które, przez które można właśnie zajechać waszych sojuszników w czołgach ciężkich. Można też skorzystać z tego okienka, które znajduje się poniżej, po prawej stronie i wjazd też tam jest całkiem prosty. Kolejna pozycja tutaj dla niszczycieli, tutaj dla czołgów średnich właściwie to jest jedna pozycja i zaraz wam powiem, o co chodzi. Tutaj jedziemy w ten sposób, że tutaj staramy się jechać na prosto, możemy odbić do tego budynku, możemy odbić tutaj do tych torów i tutaj jedziemy niszczycielem czołgów, jakimś wolniejszym, Jagdpanzerem, E trójką. Na samym początku bitwy wystarczy, tak żeby już tutaj znaleźć jakieś bicie na wszystkie czołgi, które będą gdzieś tutaj z bazy wyjeżdżać pod ten krzak, na przykład czołg lekki, czy jakiś niszczyciel, czy czołgi będą po prostu wyjeżdżać z bazy, to może uda się nam znaleźć na nie jakieś bicie. Tutaj ta klasyczna pozycja, na samym początku bitwy się ona tylko sprawdzi jakimś niszczycielem typu Jagdpanzer czy E trójka. Można tutaj podjechać, jeżeli nie chcecie stać na szczerym polu, możecie się tutaj zasłonić tymi wagonami pociągowymi I tutaj starać się schować chociaż tą dolną płytę i celować w te krzaki przed sobą. Teraz kolejna pozycja dla czołgów średnich. Tutaj jedziemy z bazy w ten sposób, jak najbliżej tego budynku dojeżdżamy tutaj i tutaj możemy znaleźć świetną kontrę, wychylając się na wszystkie czołgi, które będą przejeżdżać z bazy przeciwnej. Przez te okienka możemy je przestrzeliwać, więc tutaj świetna pozycja dla jakiegoś szybszego czołgu średniego. Jeżeli chcemy podjechać w to miejsce, to najlepiej jest to zrobić od tej strony, tak żeby podjechać właśnie od tej strony budynku, od tych torów, bo tutaj często niszczyciele są wcelowane, jednak jeżeli one będą przeładowywać, no to wtedy możemy tutaj jak najbliżej ściany tego budynku podjechać na tą pozycję i starać się stąd skontrować te wszystkie czołgi ciężkie, które będą próbowały przejechać na przykład dotąd, lub tak samo wychylać się znowu tutaj pod te czołgi. Tutaj często też jakieś czołgi przejeżdżają, więc może uda się złapać je na przestrzale. Teraz kolejna miejscówka i tutaj można się wychylać zza tego domku od prawej strony, starać się znaleźć przestrzał na wszystkie czołgi, które będą przejeżdżać od lewej do prawej strony i tutaj tak samo od lewej strony można starać się wychylać. Jeżeli chcecie podjechać jeszcze dalej, to możecie się trzymać właśnie prawej strony tego budynku i skleić się do niego jak najbardziej. Teraz możecie podjechać do kolejnego i tutaj już macie świetne bicie na wszystkie czołgi, które od lewej do prawej strony chciałyby przejechać przez środek miasta i zaatakować wasze czołgi ciężkie. Teraz kolejne pozycje, tutaj tym razem dla niszczycieli i ewentualnie czołgów ciężkich. Jedziemy w ten sposób, tutaj jedziemy bardziej naokoło, odbijamy na prosto i znajdujemy się już w okienku. Tutaj jest pozycja dla niszczycieli. Jeżeli chcemy ją zmienić na tą, co tutaj jest obok, to przejeżdżamy po prostu w ten sposób, albo pojedziemy nawet gdzieś tutaj naokoło i będziemy starali się tutaj na prosto już wjechać do tego okienka. Dla czołgu ciężkiego czy dla niszczyciela idealna miejscówka, tak żeby w pierwszych minutach bitwy zrobić jakieś strzały do czołgów, które będą tutaj przejeżdżać. Tutaj przez te przerwy między tymi budynkami można łatwo znaleźć na niebicie. Jakiekolwiek wolniejsze niszczyciele czy czołgi ciężkie po prostu będą poobijane przez nas. Teraz kolejna pozycja, tutaj niszczycielem czołgów można zajechać. Widzieliście, że jechałem najpierw tak trochę pod skosem, a później dopiero wyprostowałem i starałem się tutaj też wjechać do jednego z tych okienek. Jeżeli chcecie je zmienić, to możecie pojechać na prawo. I tutaj macie nawet lepsze bicie, bo wszystkie czołgi, które będą przejeżdżać do miasta, to między tymi dwoma przerwami, tu po lewej stronie i tutaj po prawej, jesteście w stanie na spokojnie przynajmniej jeden czy dwa strzały zrobić na samym początku bitwy. Teraz kolejne pozycje tutaj dla czołgów ciężkich wszystkie lub dla niszczycieli. Jedziemy w ten sposób z bazy, omijamy tutaj te budynki, jedziemy jak najbliżej prawej strony, a to dlatego, że tutaj często się zdarza, że jakieś czołgi średnie podjeżdżają w te pozycje i one po prostu będą chciały tutaj znaleźć nas bicie, szczególnie z tej pozycji. Nawet się zdarzy, że czasami ktoś tutaj podjedzie i wtedy one idealnie nas skontrują. Jeżeli pojedziemy w ten sposób, to będziemy mieli po prostu taki dłuższy łuk, przez który one będą mogły nas złapać. A jeżeli podjedziemy bliżej budynku, no to wtedy jest mniejsza szansa, że oni szybko zareagują na czas, wtedy będziemy mogli na spokojnie przejechać bez jakiejkolwiek straty H P. I stąd możemy już odbić albo tutaj od lewej strony czołgiem ciężkim do tego budynku, albo tutaj możemy od razu zamiast jechać właśnie w lewo, to jechać w prawo i na prosto tutaj starać się wjechać do tego budynku lub jechać bardziej naokoło. W ten sposób nigdy nie róbcie czegoś takiego, że jedziecie tutaj, bo tutaj już właśnie będą jakieś niszczyciele wcelowane gdzieś w okolicy tego budynku, więc jest to zbyt ryzykowne.
Lepiej jest podjechać właśnie w ten sposób i zresztą za chwilę wam to pokażę, jak to wygląda w praktyce. Teraz jeżeli chcecie jechać do miasta, tutaj, tak jak wam wcześniej wspomniałem, prawej strony, żeby się jak najbardziej trzymać i starać się tutaj wjechać, dojeżdżając do tego budynku, odjeżdżając od prawej strony, możecie tutaj robić side scrapa do tego kolejnego i starać się po prostu skontrować te czołgi po lewej stronie lub te, które są przed wami. Teraz jeszcze tutaj możemy podjechać właśnie pod to miejsce, pod tego budynku, może podjechać pod ten i tutaj czołgiem ciężkim robić side scrapa czy niszczycielem. Tutaj tak samo możemy jechać właśnie od tej strony budynku, podjechać na prosto, czołgi ciężkie czy niszczyciele. Tutaj możemy zagrać jakimś wolniejszym czołgiem i starać się po prostu robić side scrapa do wszystkich czołgów przeciwnych, które będą stały w tych miejscach i też będą właśnie z nami walczyły. Teraz kolejna pozycja tutaj po lewej stronie, tutaj można robić side scrapa i kontrolować te czołgi, które będą właśnie przed wami, tak jak wam teraz pokazuję. Jeżeli chcecie podjechać bliżej, to możecie właśnie do tego budynku robić side scrapa i tutaj starać się znaleźć bicie na jakieś czołgi, które tutaj by robiły side scrapa. Musicie też uważać na prawą stronę, żeby tam za bardzo się nie zbliżać wtedy do budynku, bo pokazujecie bok, więc trochę tej odległości trzeba zachować od tego budynku przed wami. Teraz kolejne pozycje, tutaj dla czołgów średnich i lekkich. Tutaj robimy to w ten sposób, że jedziemy z bazy, jedziemy bardziej przy granicy mapy i tutaj odbijamy dopiero na prosto, czołgiem średnim wjedziemy tutaj do tego dołu. Tutaj jest też górka, są krzaki, więc tutaj możemy na spokojnie ostrzeliwać wszystkie czołgi, które będą gdzieś tam po przeciwnej stronie grały. I tak samo, jeżeli chcemy czołgiem lekkim tutaj wjechać, to jeżeli pojedziemy E B R-em, możemy jechać bardziej tak na przekątną, żeby tutaj wyspotować te wszystkie czołgi, które będą gdzieś tutaj dojeżdżały na tą pozycję po przeciwnej stronie. A jeżeli mamy czołg bardziej do gry pasywnej, to pojedziemy w ten sposób gdzieś tutaj między tymi budynkami i odbijemy na prosto. Jak znajdziemy się w tym miejscu, to już tutaj możemy grać na te krzaki, spotować całą tą linię i starać się po prostu robić jak najwięcej uszkodzeń na wszystkie czołgi, które będą gdzieś tam podświetlane przez nas, czy to grając pasywnie, czy agresywnie. Teraz widzicie, jadę trochę bardziej pod kątem, tutaj staram się właśnie wyprostować na samym końcu. Czołgiem średnim, dosyć szybkim może tutaj wjechać w te krzaki. Można też tutaj grać po lewej stronie, bardziej korzystając z tych wzniesień i starając się grać czołgiem średnim na tej pozycji. Teraz jadę trochę bardziej znowu pod kątem i staram się zająć bardziej agresywnie ten środek. Tutaj akurat wybrałem E B R-a i tak bym się tutaj nim wychylał za tych wzniesień. Jeżeli gracie czołgiem takim jak Manticore czy A M X trzynaście sto pięć, to bardziej pasywnie bym grał i właśnie przejechałbym w ten sposób, jak teraz wam pokazałem. Kolejne pozycje tutaj dla czołgów ciężkich, średnich. Tutaj jedziemy dosyć prosto, bo tutaj jedziemy najpierw tak bardziej przekątnej, tak żeby właśnie minąć tutaj te tory. Nigdy nie jedźcie przez te tory właśnie w ten sposób, bo wtedy te czołgi lekkie, które będą przejeżdżać, czy czołgi średnie, znajdą na was przestrzał. Tutaj zasięg widzenia powinien im starczyć. Tutaj zresztą to możecie zobaczyć, jest niecałe czterysta metrów, więc jakikolwiek czołg bliżej podjedzie, to znajdzie na was przestrzał. A tutaj już widzicie, robi się ponad czterysta metrów, więc dlatego mówiłem o tym, żeby na przykład taką artylerią jechać jak najbliżej granicy mapy, bo tu już się robi czterysta czterdzieści pięć metrów, czyli te czołgi nie powinny znaleźć na nas bicia i nie powinno im się to właśnie tak łatwo udać. Teraz podjeżdżamy do tego budynku i tutaj możemy grać od lewej strony, robić side scrapa na tą stronę, albo możemy podjechać właśnie od prawej strony i wtedy robimy to w ten sposób, że mijamy ten budynek, jedziemy na prosto i staramy się jak najdalej od tego baraku podjechać, no bo tutaj często zdarza się, że jakieś czołgi przeciwne będą robić side scrapa, szczególnie w tym miejscu, więc tutaj warto jechać właśnie od tej strony, żeby tego uniknąć i stąd dopiero podjechać czołgiem ciężkim czy średnim na tą pozycję i postarać się tutaj też robić side scrapa. Już gramy na blisko, więc można później przepchnąć tą stronę i wygrać całą flankę. Teraz jedziemy sobie tutaj do tego domku i tutaj po prawej stronie można robić side scrapa. Musimy tylko uważać na lewą stronę. Tutaj często jakieś czołgi ciężkie stoją, które będą z nami się pojedynkować. I tak samo do lewej strony tutaj można kontrolować środek i to, co się tam dzieje. Najczęściej będą to czołgi średnie lub lekkie. Teraz podjeżdżamy tutaj od lewej strony. Tu jak widzicie jest ten nasyp, można tutaj się na chwilę zatrzymać i można podjechać później jeszcze dalej. I tutaj już podjeżdżając do tego budynku można robić side scrapa czy do, do czołgów, które są przed nami, czy tutaj po prawej stronie, jak ktoś się będzie wychylał, to też musimy uważać na takiego przeciwnika. A więc tak wyglądają wszystkie pozycje, które chciałem wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że okazał się przydatny. Jeżeli tak, możecie zostawić łapkę w górę, a jeżeli chcecie zobaczyć więcej tego typu materiałów z innymi mapami lub z innymi czołgami, to możecie zostawić subskrypcję, tak żeby nie ominął was żaden następny film. Jeżeli macie jakiekolwiek sugestie dotyczące poprawy tego odcinka i przedstawienia go w innej formie, to możecie o nich też śmiało pisać w komentarzach poniżej, do czego was serdecznie zachęcam. A tymczasem to już wszystko, co chciałem wam dzisiaj pokazać, a więc ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!